Dzisiaj na targach mieliśmy w sumie kilka stanowisk, bo mieliśmy przedstawicieli Centrum Wolontariatu, czyli studentów i uczniów, którzy się angażują w nasze akcje. Mieliśmy Szkolne Koło Caritas z Leśna, byli przedstawiciele warsztatów terapii zajęciowej z Łapina, którzy realizowali jeden z projektów Pomorskiego Funduszu Młodzieżowego związanego z filcowaniem.
A myśmy same też przeszły się po targach i mamy, widać naprzeciwko, wielkie siaty z różnymi namiarami na osoby, które robią ciekawe rzeczy i na pewno to wykorzystamy w naszej pracy.
Realizujemy w Niezależnym Zrzeszeniu projekt kulturowy Okno, który właśnie dzięki temu tutaj się też znajduje. W ramach targów zorganizowaliśmy warsztat taneczny, który odbył się w godzinach porannych. Jeśli chodzi o same targi, to jest to bardzo fajna inicjatywa. Wiele organizacji młodzieżowych i nie tylko studenckich, młodzieżowych ma okazję tutaj się zaprezentować.
Celem naszego pojawienia się na targach było pokazanie, że harcerstwo nie musi być nudne i można się też dobrze bawić.
Przygotowaliśmy grę, która zawierała symbole historyczne i polegała na tym, że trzeba było je rozpoznać. Mieliśmy też nagrody, loterię co dwadzieścia minut dla wszystkich osób, które prawidłowo dopasowały symbole do ich opisów. Staraliśmy się tym wnieść w targi trochę takiego harcerskiego ducha i pokazać, co można robić na co dzień razem z nami.
Przygotowaliśmy na targach dzisiaj takie stoisko z doświadczeniami, z pokazami naukowo-technicznymi. Zainteresowanie było duże, głównie młodzież ze szkół, z gimnazjum, ale były też i panie nauczycielki, które były zainteresowane naszymi zajęciami, także sądzę, że pozytywnie możemy ocenić dzisiejsze targi.
Zajmujemy się propagowaniem fantastyki, science fiction i tego podobnych tematów w Trójmieście, ale i na całym Pomorzu. Specjalnie na targi zorganizowaliśmy również turniej Munchkina, który cieszył się sporym zainteresowaniem i wiele osób zapoznało się z zasadami tej gry, wiele osób grało razem z nami i myślę, że wszyscy dobrze się bawili.